Cześć, z tej strony Reicsen. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie kilku ostatnich dni, jeśli chodzi o moje paczki. Od ostatniego filmu, który pojawił się w czwartek z otwierania nagród za FUT Champions Division Rivals. Miał się pojawić drugi w czwartek po południu, ale najpierw EA nie wrzuciło w odpowiednim momencie ważnych meczów, tylko jakoś gdzieś w nocy, z tego co wiem. Po drugie, w tych większości paczek na żadnym koncie mi nic nie leciało, nawet ekrany, więc nie było sensu wrzucać paczek, w których najlepszy był na przykład Kepa, no to chyba rozumiecie. Więc teraz otworzę nagrodę za Squad Battles, później porobię jakieś ligowe SBC, a następnie pokażę wam te najciekawsze, czyli chyba z jakieś 3 paczki z poprzednich dni. Mam nadzieję, że nagrody za Squad Battles, które mam Golda 1, tak, Gold 1, tak naprawdę tylko na podstawie robienia różnych wyzwań. No mam nadzieję, że coś trafię. Jakie tu w ogóle są paczki? Duża złota paczka premium, złota paczka zawodników premium, mieszana paczka piłkarzy prime. Są tacy, którzy tu trafiliby 4 karty specjalne, a ja nie trafię ekranów. Więc zaczynamy od paczki za 15 tysięcy. Tu pokażę wszystkie trzy i zobaczycie, prawdopodobnie zobaczycie, czemu nie wrzucałem poprzednich odcinków. Paczka za 15 tysięcy. O, jest walkout, czyli pewnie teraz tak na przekrój będą same karty specjalne. Farman, Hiszpania, SO, Pique? Nie, Nacho chyba. Ile on ma? 87, więc super, jest lepiej niż przez poprzednie jakieś 3-4 dni. Od tamtego otwierania naprawdę najlepsze co trafiłem to jakiś Ones to Watch bez walkoutu. A teraz trafiam już Nacho w paczce za 15 tysięcy, więc jest świetnie za grę z kompem. No, reszta paczki jest już w takim stylu, jak się spodziewałem. Złota paczka zawodników premium będzie taka jak ta poprzednia? No nie. I tu już chociaż są ekrany. Więc to tak na przekór jest lepiej niż przez pozostałe dni, ale zobaczycie, jak puszczę wam podsumowanie, o co mi chodziło. Tu Tach 83. Więc też ok, do SBC zawsze się przyda. Jeszcze Marcano, Valencia. Dobra, mieszana paczka piłkarzy Prime, trzecia za Squad Battles i bez walkoutu, czyli tylko w tej teoretycznie najsłabszej paczce. O, ta już bardziej przypomina te moje poprzednie. A więc mam tu złotą paczkę piłkarzy Prime, paczkę piłkarzy Elektrum i cztery takie paczki z SBC, które przed chwilą wyszło. Później jeszcze zrobię paczkę jedną lub dwie z tym 81 plus rzadkim z Ligi Mistrzów, ale zaczynamy od złotej paczki piłkarzy Prime za 45 tysięcy. Jest walkout. Wow, jaki rodzaj karty? Road to the final. I jest to Holender SO van Dijk. Van Dijk 94. Proszę.
Niesamowite. Virgil van Dijk 94. Ja w tych paczkach naprawdę, zobaczycie to później, przez ostatnie 4 dni nie trafiałem nawet ekranów praktycznie. Najlepszą kartą był Kepa. A tu Virgil van Dijk 94. Jeden z najlepszych obrońców w tej grze i ja nie wiem, czy ja go nie spróbuję jakoś połączyć tak, żeby zobaczę, czy będę miał możliwość, żeby jakoś przesunąć Gullita, Petita i w ogóle, żeby mieć dobre zgranie. Czy oprócz niego tam mogą być same 75, już mi nie zależy na tym. Nie ma nikogo ciekawego, van Dijk kosztuje przy obecnych cenach ponad 600 tysięcy. To jest niesamowite, co tu się stało. Van Dijk, Road to the final, 83 tempa i 95 obrony, 99 siły jeszcze, 94 skoczności przy jego wzroście. To jest naprawdę niesamowita karta. Dobra, więc w następnych paczkach może już nic nie być. Paczka piłkarzy Elektrum, ja już jestem zadowolony, w ogóle to jest słaba paczka. Nie ma tu nic. Nie ma nawet ekranów, ale ja myślałem, że ja za to SBC Realu, które musiałem zrobić i jeszcze tam Valladolidu, jeszcze kończę Łeskę, żeby zrobić od nowa SBC z Ligi Hiszpańskiej, myślałem, że za dużo zapłaciłem, ale teraz widzę, że wcale to nie było tak, że zapłaciłem, żeby zrobić SBC. Co z tego, że wydałem 70 tysięcy, jak dostałem tego Van Dijk'a. A teraz zaczynamy paczki z dwoma piłkarzami z Ligi Mistrzów. W pierwszej nie ma walkoutu. Są ekrany. No, w sumie tu muszą być ekrany. I jest to Anglik, lewy skrzydłowy z United. A, Rashford. Rzeczywiście. Bo on po upgrade'zie dostał zmianę pozycji, ale ta karta została. Szkoda, że jest niewymienna, bo możliwe, że kosztuje sporo, chociaż chyba teraz wszystkie te karty teraz poszły do góry właśnie przez to SBC. Zobaczmy. Druga paczka z dwoma piłkarzami z Ligi Mistrzów. Bez walkoutu. No są ekrany, bo muszą być, ale jaki będzie overall? Może jakiś 85, Niemcy, bramkarz. Ulreich 81, to już gorzej. Ale w sumie później jeszcze w tamtej paczce coś może wpaść, ewentualnie może wpaść taki właśnie Ulreich. Kolejna paczka z dwoma piłkarzami z Ligi Mistrzów. Znowu bez walkoutu. I jest to Hiszpan, napastnik Rodrigo 85. To bardzo dobrze. Te karty zostawiam, bo nie ma tego SBC Premium. Ono może jutro się pojawić, więc wyższe overalle zostawiam.
Teraz ostatnia paczka z dwoma piłkarzami z Ligi Mistrzów później i zaraz zrobię to 81+, ale tu mamy walkout. I zaczyna robić się ciekawie właśnie w tym momencie. Jest to Hiszpan, napastnik Costa. On ma 86, więc to jest taki fałszywy walkout trochę, ale dobra, 86 karta. W sumie właśnie teraz mam dwóch Diego Costów 86. Z Ligi Mistrzów i Screama. Fajnie. Okej. Jednak ten Scream jest trochę bardziej grywalny. Oprócz Costy mamy tu też João Mario. No i mam paczkę z piłkarzem 81+ z Ligi Mistrzów. I przed chwilą też zauważyłem, że jednak z kilkuminutowym opóźnieniem pojawiło się to SBC. Tylko z trochę innymi wymaganiami niż było to w przeszłości. Więc też postaram się taką paczkę zrobić. I trafię Farmana, ale zrobię po prostu tamtą paczkę. Dobra, ale najpierw leci paczka 81+, albo raczej prawdopodobnie 81 równo. Zobaczmy to. I jest to Anglik, środkowy obrońca z United, Smalling 82. O, czyli jednak nie 81. Dobra, przed tą paczką z rozbudowy Ligi Mistrzów Premium najpierw jeszcze 4 z dwoma piłkarzami Ligi Mistrzów. Prawdopodobnie w nich nic nie będzie, ale może to nawet lepiej, bo jak będzie walkout, to byłoby mi szkoda przepalać taką kartę. A zaczynamy od Florenciego, który na początku gry naprawdę byłby drogi i byłby bardzo dobry do grania. Druga paczka z dwoma piłkarzami z Ligi Mistrzów, także bez walkoutu. Czy będzie jakiś ciekawy overall? I jest to Juan Mata 84. Więc okej. Oprócz niego El Shaarawy 82, więc też jest nieźle. Trzecia paczka z Ligi Mistrzów. I jaki będzie overall? Najpierw jaka flaga? Meksyk? Herrera, ten z Porto. Znaczy on teraz chyba do Atletico przeszedł, ale tutaj jest z Porto. 82. Okej, więc zrobiłem to SBC. Mam tu dwie paczki z dwoma złotymi rzadkimi piłkarzami, a następnie zawodnika Ligi Mistrzów Premium. Zaczynamy od tych paczek. No tutaj nie oczekuję niczego. W pierwszej nie ma ekranów.
Zobaczmy, kto tu był. No, niesamowite overalle. I druga paczka z dwoma złotymi rzadkimi, też bez walkoutu oczywiście. O, są ekrany zwykłe. Jest to Włoch, bramkarz Viviano. Więc takie klasyczne ekrany, jedne z najsłabszych. I teraz piłkarz Ligi Mistrzów Premium, czyli albo MOTM Ligi Mistrzów, albo Road to the Final, albo Team of the Group Stage, albo Team of the Knockout Stage. Szczerze cieszyłbym się z tego Van Dijk'a, którego już raz trafiłem, bo wtedy tamtego mógłbym sprzedać, ale po prostu żeby był jak najwyższy overall, bo w grywalną kartę nie wierzę. I jest to Dzeko. No, super. Super. Mógł być na przykład Neymar, Lewandowski, jeśli chodzi o ten rodzaj karty. Mógł być Ronaldo, Messi, ale jest Dzeko. Po prostu, no. Czyli na przepałkę. Ale dobra. Van Dijk wszystko wynagradza. Więc wysyłam tego Dzeko do klubu. I teraz zapraszam, no to reszta filmu będzie już dosyć krótka. Najlepsze, czyli nadające się do czegokolwiek paczki od ostatniego filmu, który był w czwartek. Mega paczka rzadkich kart za 55 tysięcy. No ludzie, jest tyle tych kart specjalnych, dalibyście coś. O, przynajmniej Ones to Watch jakiś. Hiszpania, SP, Denis Suarez. Dobra, 79 overalla, niesamowita karta, ale dobra. Jest Ones to Watch, to jest najważniejsze. Oprócz niego, czy naprawdę tu najwyższym overallem był się... Nie, 81 najwyższy overall. Jako ostatnią paczkę te właśnie z niewymiennym Ones to Watchem, dawać mi tego Wuleja i w ogóle. No, nie ma walkoutu, cyk, Ones to Watch, flaga Chin i w ogóle. Dawać Anglia. Klein, okej. Dobra, czyli w sumie jest dalej tak samo szczęście w tym jak wczoraj. Więc paczka za 45 tysięcy wczoraj, jak robiłem pierwszą część tego filmu, były dla mnie masakryczne. Może teraz będzie lepiej. Proszę walkout, naprawdę błagam. Nie ma. O, są ekrany, jest Ones to Watch. To już zawsze lepiej. Almiron. Okej, zawsze Ones to Watch nie jest zły. Przynajmniej jakaś karta specjalna.
Zobaczmy, może jakiś jeszcze... No nie, 80 overalla. No to jest paczka za zadanie to takie dzienne dotyczące Futties. O, i mamy Motma. Więc nie mam pojęcia. Peralta jakiś? Nie, Jimenez. Jimenez. Okej. 82. Może tutaj dwie karty specjalne bez walkoutu. No albo Bender, tak, Bender musi się pojawić w każdym otwieraniu. Niewymienna paczka za 50 tysięcy. Czy będzie walkout? Jest walkout, wreszcie. Jaki rodzaj karty? To jest Ones to Watch, Portugalia napastnik. Nie, Kagawa. 85 overalla. Okej, jeszcze może być kilka kart specjalnych zawsze. Tak. No i ile jeszcze kart specjalnych? Czy w ogóle jakaś będzie z tyłu? Niestety nie ma, chociaż jest jeszcze Zile i Bauman. I Acerbi. Dobra, i ostatnia paczka teraz właśnie za ważne mecze na tym koncie. Za 30 tysięcy nie ma oczywiście walkoutu, bo po co? O, jest przynajmniej Ones to Watch. Jest to Smołow. 81. On nie dostał żadnych kart specjalnych. On pewnie chodzi po Quicksell teraz, ale czy oprócz niego jeszcze ktoś będzie? Nie ma. Więc to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, z jakiego powodu miałbym wrzucić go, gdyby nie ten van Dijk tak naprawdę, bo pozostałym najlepszym trafem był chyba ten Nacho za Squad Battles. Ale na szczęście wpadł ten van Dijk. Prawdopodobnie nie wiem, czy go nie... No mówię, nie zmienię tak składu, żeby go wrzucić tam. Za Laurent Blanc Optimus będę musiał porównać te karty. Van Dijk wygląda świetnie. Ale na razie to już wszystko. Następny odcinek nie wiem, czy nie pojawi się dopiero w czwartek. Za FUT Champions oczywiście znowu Gold 2. I szczerze znalazłem nową taktykę, więc może uda mi się powalczyć jakąś wyższą rangę za tydzień, ale się zobaczy, bo równie dobrze mogę spaść do Golda 3. Nigdy nic nie wiadomo, ale na razie to już wszystko. Do następnego razu. Cześć!